Cześć! Pora na pierwszą technikę. Oddech 4-7-8. Polega ona na wdechu przez 4 sekundy, wstrzymaniu przez 7 sekund i wydechu przez 8. Jak to wygląda w praktyce? Wyobraź sobie, że jesteś w sklepie i widzisz cenę masła. Nagle czujesz narastający stres. Spróbujmy pooddychać razem. Możesz wykonać kilka cykli. Sprawdź po chwili, jak się czujesz. A jak to działa? Technika 4-7-8 zmusza umysł i ciało do skupienia się na oddechu. Pozwala uspokoić nerwy, szybko bijące serce, a także pędzące myśli. Polecam Ci aplikację Breath 478, która pomoże Ci w odliczaniu.